Przyjrzałem się bliżej przewodowej myszy gamingowej M S I Clutch G M czterdzieści jeden Lightweight V dwa, która od razu przyciąga uwagę swoim minimalistycznym, całkowicie czarnym designem, przełamanym jedynie podświetlanym elementem R G B. Jako zwolennik prostoty doceniam ten ascetyczny wygląd. Mysz jest długa i płaska, co osobiście uważam za wygodne, ale zdaję sobie sprawę, że osoby o mniejszych dłoniach lub preferujące szerszy chwyt mogą mieć inne odczucia. Gumowane boki zapewniają pewny chwyt, chociaż miałem do czynienia z myszami, które oferowały jeszcze lepszą przyczepność. Jeżeli chcecie kupić różne sprzęty w dobrych cenach, to zajrzyj do opisu i w przypiętym komentarzu są linki. Jedną z największych zalet G M czterdzieści jeden Lightweight V dwa jest, jak sama nazwa wskazuje, jej lekkość. sześćdziesiąt pięć gramów sprawia, że mysz dosłownie sunie po podkładce, ułatwiając szybkie ruchy i manewrowanie. Podoba mi się również jej prostota. Nie ma tu zbędnych przycisków ani funkcji, co pozwala skupić się wyłącznie na grze. Po prostu podłączam i gram. Kółko przewijania działa bardzo płynnie, a jednocześnie oferuje wyczuwalne skoki, co zapewnia mi pełną kontrolę. Stopki politetrafluoroetylene również zasługują na pochwałę, gwarantując gładki ślizg zarówno na twardych, jak i miękkich powierzchniach. Nawet boczne przyciski, mimo że są dość małe, okazały się zaskakująco wygodne i oferowały przyjemny opór. Z drugiej strony nie mogę pominąć kilku istotnych wad. Oprogramowanie M S I Center jest, delikatnie mówiąc, rozczarowujące. Oferuje ono bardzo podstawowe opcje konfiguracji, a brakuje w nim zaawansowanych ustawień, takich jak regulacja debounce time czy synchronizacja ruchu, które są dla mnie ważne. Kolejnym minusem jest kabel. Chociaż sam w sobie jest lekki, to jednak zauważyłem, że powoduje tarcie przy większych ruchach, co może wymagać użycia bungee. Płaskie przyciski główne mogą również nie przypaść do gustu graczom preferującym chwyt typu claw grip. Uważam też, że umieszczenie przełącznika D P I na spodzie myszy jest niepraktyczne. Podsumowując, M S I Clutch G M czterdzieści jeden Lightweight V dwa to solidna, ale niewybitna mysz gamingowa. Doceniam jej lekkość i prostotę, jednak ograniczone możliwości oprogramowania, przeciętny kabel i brak kilku istotnych dla mnie funkcji sprawiają, że nie mogę jej w pełni polecić. W cenie około dwustu dwudziestu złotych, dwudziestu dziewięciu funtów, konkuruje ona z innymi modelami, takimi jak BenQ Zowie E C dwa C, a na rynku dostępne są również tańsze, bezprzewodowe opcje, na przykład Cooler Master M M trzydzieści jeden, Logitech G trzysta pięć Lightspeed, które oferują porównywalną, a nawet lepszą wydajność. Myślę, że jeśli ktoś szuka prostej i lekkiej myszy, a nie zależy mu na zaawansowanych funkcjach, G M czterdzieści jeden Lightweight V dwa może się sprawdzić. Osobiście jednak, oczekując maksymalnej wydajności i możliwości personalizacji, rozejrzałbym się za innym modelem. Uważam, że w tym przedziale cenowym można znaleźć lepszy sprzęt.